Witam się z Wami w nietypowych warunkach, bo właśnie olejuję włosy. Będę sobie sprzątała. Mam odpalony już 5-minutowy minutnik, bo przez 5 minut będę sprzątała różne rzeczy, ale zaczynam od olejowania włosów, bo dzisiaj przyjeżdżają moje dzieciaczki, więc chcę sobie ogarnąć wszystko, a że jest tego dość sporo, no to pranie muszę zrobić, założyć im czystą pościel, wymienię sobie pościel w sypialni, umyję podłogi, kurze wytrę, łazienki posprzątam, ale jeszcze chciałabym zrobić porządek w kosmetykach. Już myślałam, że na mnie poleciało. Chciałabym zrobić porządek w kosmetykach, więc pokażę Wam co nieco, co tam sobie używam. I chciałabym zrobić, ale to później już, porządek w kosmetykach do malowania, bo ja, jak widzicie, się nie maluję. O, jak się pomaluję, to i tak się maluję tak, że prawie tego nie widać. I część kosmetyków jest dość starych i chciałabym je w końcu przejrzeć i zrobić w nich porządek, bo ja tak naprawdę nie potrzebuję w tym momencie nowych kosmetyków, ale chciałabym przejrzeć to, co mam i wyrzucić to, co jest nieważne. Żeby też mieć na pamiątkę, jak będę chciała kiedyś wrócić do tych kosmetyków, bo część kosmetyków lubię. Przede wszystkim taki jeden róż, który już prawie mam 10 lat. 10? No Jezus, ja to nakładam na twarz, a potem się dziwię, że mi pryszcze wyskakują. Nie no, w ostatnim czasie już nie nakładałam. Ale tak mam zawsze, że jak nałożę jakiś makijaż, to potem się dziwię, że mi pryszcze wyskakują. Dobrze, czy to wystarczy, jeżeli chodzi o olej? Tak. Także zabiorę Was dzisiaj do sprzątania. Pokażę, jak sprzątam. Pozadaję Wam kilka pytań, jak ogarnąć parę rzeczy. Może Wy będziecie znać odpowiedzi na te pytania. Włosy zaolejowane. Ała, za mocno. <laughs> Za mocno spięłam. I biorę się za ściągnięcie prześcieradeł u dzieci w pokoju na łóżkach, żeby miały czystą. Biorę się za zmianę pościeli u dzieci i widzimy się za chwilkę. Właśnie założyłam prześcieradła i najgorsze w łóżkach piętrowych u dzieciaków jest to, że to jest po prostu dla mnie niezły trening. Także ja myślę, że już dzisiaj treningu żadnego nie muszę robić. To będzie mój trening. Wchodzenie na piętrowe łóżka, ściąganie prześcieradeł, zakładanie. Jeszcze musiałam materace im zmienić, bo ja nie wiem, jak oni to zrobili, że się zamienili materacami. Bo starszy ma trochę większy materac, grubszy, a młodszy trochę cieńszy, no bo jeszcze tyle nie waży, więc Ach, no, także spociłam się, zmachałam, kończę ubierać pościel i lecę dalej. No i praleczkę jeszcze zdążyłam puścić. I pierwsze pytanie, gdzie trzymacie poduszki dla gości? Czy trzymacie je w piwnicy? I co robicie, żeby wam nie nasiąkły zapachem piwnicy? Czy pierzecie je za każdym razem, gdy goście mają przyjechać? Czy może jakoś inaczej je przechowujecie? W jakichś pudłach, skrzyniach? I czy wam to się sprawdza, czy nie zajmuje za dużo miejsca? Tak więc jeżeli macie jakiś pomysł, jak przechowywać pościel dla gości, to pościel dla gości, to dajcie znać. Kuchnia ogarnięta. Podczas jej sprzątania odpaliłam live'a. Pierwszy raz na YouTubie. O, nawet coś tam wyszło i dziękuję Ewelinie, która była obecna na tym live'ie, bo dzięki niej wiem, że ten live działał, było mnie słychać i może się zdecyduję w przyszłym tygodniu na przykład włączyć live podczas gotowania, albo zobaczymy. Ale zanim to pokażę Wam, jakie ładne bukieciki zrobiłam. O proszę, dwa bukieciki, jeden jasny, drugi ciemniejszy. I pytanie mam. A mianowicie, tu mam taki kwiatuszek. On się chyba nazywa... Nie pamiętam. <laughs> W każdym bądź razie kupiłam go dawno temu i przelałam go. Ewidentnie go przelałam. Teraz go wysuszam, dlatego on nawet nie stoi w doniczce, żeby się wysuszył. Sobie tak stoi o tak i się suszy. Jak go ożywić? Czy coś mu można podać, czy cokolwiek, żeby on się podniósł, bo już mi jeden listek zleciał, który nawet nie był żółty ani nic, a odleciał. Więc może macie jakiś pomysł, co mogłabym zrobić z tym kwiatuszkiem, żeby odżył. Czy wy też macie takie pudełko? Albo przestrzeń, w których znajdują się pojedyncze skarpetki z nadzieją, że w końcu znajdzie się para? Bo ja w końcu postanowiłam przejrzeć to pudełko. Tak wrzucałam te pojedyncze skarpetki, które mi się znajdowały w różnych miejscach i postanowiłam w końcu to przejrzeć. A pozostałe skarpetki, które nie znajdą pary, idą już do wywalenia, ponieważ mam poprane wszystkie rzeczy od dzieci, więc nie ma szans, żebym znalazła gdziekolwiek, jakkolwiek jeszcze jakieś skarpetki od dzieciaków, no bo ostatnio je sprzątałam w tych pokojach. Wszystkie rzeczy były poprane i na pewno nie ma więcej skarpetek w domu pojedynczych. No chyba, żeby się pod kanapą gdzieś znalazły, ale to już trudno.
To już trudno. Pozostałe idą do wywalenia. Byłam w kinie i film mi się podobał tak sem. Wizualnie był ładny. Był po angielsku z pisemnymi tłumaczeniami na niemiecki, więc dla mnie jak najbardziej spoko. Te już będą małe, 31, 34, nie, to nie są jeszcze małe. Z pisemnymi tłumaczeniami na niemiecki, których ja nawet nie czytałam, bo ja tam po angielsku sobie zrozumiałam ten film. Było coś o... jakaś taka komedia to była. Ale to w sumie nie o sam film chodziło, tylko o to, żebym ja tam poszłam, przełamałam się, znalazłam miejsce, fajną miejscówkę znalazłam, bo była ona na samej górze i dobrze, że miałam ze sobą słuchawki wyciszające, bo od razu za mną był projektor, który dość głośno buczał. W sensie nie przeszkadzało to w oglądaniu filmu, ale no nigdy bym była bez słuchawek, by przeszkadzało to buczenie i to dość mocno. Więc cieszę się, że miałam te słuchawki, a poza tym film był dość głośno też puszczony i byłoby to dla mnie za dużo, za dużo bodźców, bo ja też nie lubię, jak jest za głośno, o ile w kinie mi to nie przeszkadza, bo w kinie słychać tylko dźwięk filmu przede wszystkim, a tu jednak było jeszcze to buczenie za plecami z tego projektora oraz rozmowy ludzi, czy tam szeleszczenia. Nie podobało mi się też, że w tym miejscu, w którym siedziałam, ludzie palili papierosy. No a w związku z tym, że ja nie palę, no to mi przeszkadzał ten dym. I to było takie nieprzyjemne. Ale poza tym cieszyłam się, że poszłam. Co prawda troszkę się już na końcu nudziłam i mnie nosiło, więc musiałam co chwilę zmieniać pozycję. I planuję się wybrać jeszcze raz na ostatni film, który ma być w sobotę. W sobotę planuję również iść znowu do muzeów, bo to jest ostatnia sobota sierpnia i kiedy są darmowe muzea. I planuję też wieczorem iść sama, bez dzieci, właśnie do kina, na film Niespodziankę, bo jeszcze nie wiadomo, jaki to będzie film. Chciałabym iść też w piątek, bo jest film, który chciałam zobaczyć w kinie. Tylko boję się, że on będzie po włosku, bo tak brzmi, ale muszę sprawdzić. Jeżeli będzie po angielsku albo chociażby po niemiecku, to wtedy Możliwe, że na niego pójdę i poszłabym wtedy w piątek i sobotę. Nie podam Wam tytułu tego z piątkowego, coś tam scenarium, ale nie jestem pewna. Wiem, że mi aktor, który tam gra, się podoba jego gra i myślę, że to może być ciekawy film. Dobra, chyba nic więcej już nie znajdę i przenoszę się zaraz do łazienki. Zacznijmy od rzeczy, które na pewno muszą być tutaj. Tylko myślę, na której półeczce. To bym dała niżej patyczki, bo dzieciaki często z nich korzystają, tak samo jak z nitek. <laughs> Nitek do zębów. I jeszcze miałam moje pudełeczko z wacikami, które wykorzystuję przede wszystkim do malowania paznokci, w sensie do zmazywania, oraz pudełeczko z nożyczkami. To ja z niego korzystam. Okidoki. Następnie nasze pudełeczka na szczoteczki i kolejne pudełeczko na szczoteczki. A tu właśnie, może ktoś wie, do czego to służy. Takie coś. Do czego to może służyć? Bo ja nie mam zielonego pojęcia. Domyślam się, że coś z umywalką, ale po co? Było w mieszkaniu, jakie wynajęliśmy. I nie mam zielonego pojęcia, po co to jest. Tu są wszystkie moje kosmetyki. Właśnie zaraz je przejrzę. I na pewno to do płukania pójdzie do wanny, bo niestety, ale, że tak powiem, ja nie korzystam z tego przy umywalce. Jeszcze kubeczek i miarka, którą wykorzystuję raz na jakiś czas, ale trzeba schować przed dziećmi. I jeszcze kit do robienia brwi. To również wykorzystuję raz na ruski rok, ale jeszcze jest i na pewno jest jeszcze ważny, bo kupiony w zeszłym roku. Wazelinka do wywalenia. Próbeczka. O, mój na noc, który stosuję, serum. To dla dzieciaków, jakby coś się wydarzyło. To do stóp. To trzeba użyć. To trzeba zużyć. Damy na górę. Krem na dzień, którego nie lubię i który wykorzystywałam jako krem na noc do wywalenia. <laughs> Oily Pear Hair. Tu mam pudełeczko z rzeczami do włosów, które próbuję zużyć. Hand krem. Czy ja go potrzebuję? Tu jest resztka, resztka. Do wywalenia. Wyciągniemy zaraz inne, bo jeszcze mam. To moje ulubione do mycia twarzy, które kupuję nie w Rossmannie, bo to jest w Rossmannie niby dostępne, ale ja je w Dennerze kupuję, taka pianka do mycia, uwielbiam. Tu do włosów. To jeszcze z Polski, ale to planuję zużyć, więc idzie do pudełeczka z włosami. O, nasze ulubione kolorki do kąpania. To dla dzieciaków. Oliwka dla dzieci. Czy ktoś to stosuje? Można to dać do wanny. Można się z tym myć. Będzie się nawilżało. Eye Makeup Remover do wywalenia, bo ja z niego nie korzystam, bo ja się nie maluję. O, mój krem na dzień.
który stosuję. Krople do oczu. Polecam. Bardzo fajne, mocno nawilżają. Maseczka, której nie używam i którą chyba wywalimy. Ile ona jest ważna? 12 miesięcy. Nie, no nie ma jeszcze 12 miesięcy. Nie, wywalamy. Ja jej nie używam w ogóle. O, mój krem do twarzy z filtrem. Używam bardzo często i bardzo lubię, bo jest lekki i przyjemny i nie bieli twarzy. O, i do włosów kolejna rzecz. To jest na takie wystające się końcówki. Takie jak są spuszczone mocno włosy, to sobie tego używam i bardzo lubię. Kremik do twarzy na przebarwienia. To go na noc stosuję. Olejek do paznokci, którego nie używam. <laughs> Do wywalenia. Krem pod oczy, który używam, jak mi się przypomni. Glow Drops. To pójdzie do kosmetyków i to pójdzie do kosmetyków. To zaraz zrobimy. Moja pasta ulubiona do zębów, bo jest delikatna i nie podrażnia mi zębów w żaden sposób. Bardzo lubię. I mój krem na noc, który właśnie zużywam. Tint do ust lubię. Czasami używam, żeby sobie nawilżyć. I moja szczoteczka Foreo, którą od czasu do czasu używam, więc zostaje. I co? I zostaje mi tu tylko jeszcze guasza, który planuję użyć, ale widzę właśnie, że nie mam żadnego olejku do twarzy, więc przydałby mi się olejek, a tu do paznokci. Olejek pielęgnacyjny, to ten zostaje, bo ten czasami dzieciom używam. I co? I tak się prezentuje moja szafeczka. Mam jeszcze, ojejku, tutaj takie pudełeczko z rzeczami, których mam nadmiar. Balsam do ciała dla dzieci. Balsam. A, tu mój kolorek do włosów. <laughs> Tu jeszcze jeden balsam dla dzieci. Co tu mamy? Peeling enzymatyczny. Też miałam jeszcze jeden peeling enzymatyczny, taki żółty. Nie wiem, chyba zużyłam już go. To teraz ten zużyję, ten peeling enzymatyczny. Peeling do ciała. O, tu jest jakiś olejek. Do czego jest ten olejek? Light Work Extract Cleansing Oil do demakijażu. Tak to wygląda. Ale ja mam olejek do demakijażu, jeszcze jeden. Póki co używam tego do demakijażu. Ja lubię sobie nim najpierw umyć buźkę, potem właśnie tą pianką. Samoopalacze, milion samoopalaczy. O, tu jest jakiś olejek. Olejek z awokado.
Czy on ma datę ważności? 03/23. Aha, okej. To papa olejek. Czy coś jeszcze? Czyli muszę olejek kupić. To jest maska z kwasami. Okej, to maseczka. Do maseczek to może tutaj, o. Krem do rąk. Tak jest, no to mamy już krem do rąk do wyciągnięcia. Olejek do demakijażu, peeling. To jest peeling? O, dobra, ale ja muszę peeling ten zużyć. Najpierw muszę zużyć ten peeling, także ten idzie do wanny. Tu są kapsułki. Czy ja je będę teraz używała? No wypadałoby. Dobra, damy je tutaj sobie. Postaramy się je zużyć w następnym tygodniu. Pyk, pyk, pyk. Okidoki. No i to tyle. I to tyle. Powiedziałabym, że porządki zrobione. 10 minut. Hihi. Idę powyrzucać śmieci i biorę się za kosmetyki do twarzy, do makijażu. Nie będzie tego dużo. Zacznijmy od różu, który ma 10 lat. To jest róż z Clinique'a. Ja bardzo go lubię. Numer 110. I on ma 10 lat. Zużyłam aż tyle. Niedużo. Ale no pora się z nim pożegnać, bo jest za stary. Dziękujemy Ci. Dobra, od czego zacząć? Od czego zacząć? Zacznijmy. Tu mam pędzle. Tu jest moja jedyna paletka, do której dorwały się moje dzieci, więc jest troszkę zniszczona. Ale na to, ile ja się maluję, to wystarczy. Ona ma rok, już będzie. Ona jest niby tylko rok ważna, to musiałabym nową nabyć, ale na razie nie nabędę, więc zostajesz. Co na pewno się pozbędę, to tu są pędzle, jakieś te, tu do malowania sobie kupiłam kiedyś. Użyłam 2 razy. Tu są kredki. Kredki do ust czasami używam. Są w takich delikatnych kolorach. Na pewno pozbędę się tuszu do rzęs, bo ja już go mam ponad rok. I zawsze jak pomaluję rzęsy, to potem mam problem z okiem, więc obstawiam, że to jest kwestia tego tuszu, że już jest nieważny i przeterminowany. Więc idziemy papa. Mamy też, a bardzo ten tusz lubię, bo on jest taki, że lekko wydłuża rzęsy, nie pogrubia ich jakoś mocno i ten efekt nie jest przerysowany na moich rzęsach, więc nawet jak nie mam makijażu i delikatnie się nim pomaluję, to fajnie on wygląda. Tu mam Te do rzęs, sztuczne rzęsy. I myślę, czy ich nie sprzedać po prostu za jakieś symboliczne przy czymś, jak będę robiła paczuszki, czy komuś nie dorzucić po prostu w gratisie sztucznych rzęs. I chyba tak zrobię, bo one są nieotwarte. Tu są te, tu jest taki rozświetlacz. Ja go czasami używam naprzemiennie. Ojejku, on jest mocny bardzo. Naprzemiennie z tym rozświetlaczem z L'Oreala, który bardzo lubię. Ten był w jakimś boksie kiedyś, więc używam je naprzemiennie i je używam. Tu ma 24 miesiące, tu 12 miesięcy, to się jeszcze sprawdzi. Tu mam podkład z Essence, on jest bardzo gęsty, ale on jest z niacy coś tam, z niacinamide, czyli na wypryski. Ale on jest za gęsty dla mnie. Ale jakbym chciała kiedyś makijaż zrobić porządny, to by było. Ładnie pachnie. Ile jest ważne od otwarcia? 12 miesięcy. Mam dylemat. Tu mam puder matujący. Tu mam rozświetlacz. Tu mam rozświetlacz. Widać, co lubię używać. Tu jest korektor, którego już nie użyłam, ho, ho, a on jest 6 miesięcy ważny. <laughs> Tu jest krem BB, który bardzo lubię. Także te zostają na razie i zostaje mi też ten podkład, bo ja go niedawno kupiłam. On jest bardzo leciutki. Bardzo leciutki, delikatnie, delikatnie koloryzuje twarz, ale tak mega delikatnie. Także to zostaje, gąbeczki zostają, które używam raz na ruski rok, plus rozświetlacze. Tu co mamy? Fixing spray. Jeszcze działa. Dobra, ile on jest ważny? 12 miesięcy zostaje. Tu mamy primery, milion primerów. Aha, i jeszcze podkład jeden. On jest za ciemny chyba dla mnie, chociaż teraz może będzie. On jest taki zielony i jak się nim posmarujemy, to on zmienia kolor. Nie lubię tego, bo to czasami gdzieś zostaje mi ten zielony, więc go tak se lubię. I oto już jest końcówka. Ja go kupiłam w zeszłym roku. Nie, już go nie używam. Dobra, idzie do wywalenia. I to jest mój jedyny róż, który mam, który nakładam w sposób następujący. Pyk, pyk, pyk i tą resztkę nakładam delikatnie na skórę, <laughs> bo on jest bardzo mocny, ale planuję go zużyć. On ma niecały rok.
O, 6 miesięcy jest ważny tylko. No to jak 6 miesięcy jest ważny, no to do widzenia, bo jakoś Cię specjalnie nie lubię. Krem matujący. Puder matujący również wsypki lubię. Do konturowania nie używam. A to już mam bardzo długo. 18 miesięcy, ale mam więcej niż 18 miesięcy. Żel do brwi mam bardzo długo, <laughs> zresztą widać po kolorze i bardzo rzadko używam, więc dziękujemy. Kredki do brwi, to jest mazak do brwi. Ten bym mogła zostawić jeszcze, bo on taki delikatny efekt zostawia, ale już jest nieważny. Tu jest czarna kredka, nie używam, podziękujemy. Eyebrow pen, kolejny, jeszcze delikatniejszy, nie używam. Zrobię sobie hennę w końcu. Jasna kredka, ona to chyba ma z 10 lat z Sephory, to jeszcze z Polski <laughs> przywiozłam, nie używam, <laughs> nie używam. Tu kiedyś kupiłam sobie, albo dostałam, eyeliner, nie używam, bo za ciemny, do widzenia. Tu do konturowania używałam, ale już nie używam, bo nie konturuję buźki, więc do widzenia. Tu jest szminka, której nie używam, ale ją zostawię jeszcze, bo ona jest jeszcze na pewno ważna. Może w końcu będę używała. Kolejny eyeliner, kolejne do brwi, <laughs> do wywalenia. A tu jest cień taki w kremie, który od czasu do czasu używam, ale już jest na pewno nieważny, więc wywalamy. I ostatnie rzeczy, które mam, które bardzo lubię, to są z Essence, takie flakesy, o ten jest jeszcze nawet zapakowany, jeszcze nie jest nieotwarty, to go nie otwieram, dopóki nie zużyję tego. One mają co prawda, o ten już wysechł, już na wiór, dobra, to ten idzie do wywalenia, ale one miały takie bardzo fajne drobinki i lubię go na policzki nałożyć albo na oczy. Także ten wywalam, a otworzę sobie tamten, bo ten już jest suchy w środku. Czyli co zostają mi? Zostają mi te do rozświetlania, zostaje mi ten fix, zostają mi Primer Studio, to jest baza pod makijaż, ale pytanie, który? Ten ma 6 miesięcy, to już jest nieważne, a ten ma 12 miesięcy od otwarcia i ja go jeszcze nie używałam. To idzie jako prezent do paczki, który zrobię i tu mam rozświetlacze dwa i dwa pudry. No i to tyle. Pozbyłam się dość sporej ilości kosmetyków. Także mam nadzieję, że zacznę się chociaż troszkę malować, bo ja bardzo lubię się malować. Lubiałam, a obecnie średnio lubię, ponieważ właśnie przez tusz do rzęs często miałam bardzo suche oczy, nawet jak on był świeży i często je podrażniałam, ale może jak będę malowała się bez malowania rzęs, tak delikatnie, no to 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 przejdzie. No zobaczymy. Zobaczymy. Póki co kończę. Widzimy się w kolejnym vlogu, a w kolejnym vlogu opowiem Wam o rozpoczęciu roku szkolnego w Szwajcarii. Jak to wyglądało, co się zmieniło, czy się coś zmieniło i jak to teraz u nas wygląda. A tymczasem ciao, ciao i do zobaczenia za parę dni.